Silver Crest z podwójną igłą. Zwykłą igłę zdemontowaliśmy. Wkładając podwójną igłę, wkładamy wycięciem do tyłu. Instalujemy dwie szpulki, nie zapominając o zainstalowaniu trzpienia. Pierwsza nitka jest zainstalowana standardowo, czyli przez wszystkie punkty pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pamiętamy o czwartym punkcie. <clears throat> Montujemy nitkę i pierwszą nitkę wkładamy do igły. Pierwsza nitka jest zainstalowana. Teraz instalujemy w tym samym kierunku, instalujemy też drugą nitkę. Zahaczamy za wszystkie punkty. Pierwszy, drugi, trzeci. Pamiętamy o czwartym. Zahaczamy z drugiej strony i wkładamy w drugą igiełkę. Nitki przekładamy. Zamykamy klapeczkę. Ustawienie maszyny. Auto tutaj na środku. Ścieg trójka i ścieg A. Maszyna szyje.